Cześć, siemanko, ja jestem Szyman, witam was już w jedenastym odcinku z serii gry Wiedźmin jeden. Przybliżę trochę mikrofon. I z ostatniego odcinka pamiętamy, że mamy się udać pokonać potwora.
Wygrałeś. Tym samym zyskujesz prawo do zabicia bestii z kanałów.
Czuję się niemalże dumny.
Nadal chcesz zabić tego potwora? Nie stchórzyłeś, aby?
Potrzebuję broni.
Szczęśliwym zbiegiem okoliczności skonfiskowaliśmy niedawno wiedźmiński miecz.
Wiedźmiński? Skąd?
Nie twoja sprawa. Siemko, przynieś ten srebrny miecz.
Ten, co go znaleźliśmy u tego pasera, Talara?
Tak, kretynie. Ten właśnie.
Mogę go dostać?
Do odebrania u Siemka. Resztę twoich rzeczy będziesz mógł zabrać ze schowka po wykonaniu zadania.
Dobrze.
Jeszcze jedno. Płacę ekstra za głowę bestii. Najlepiej nieuszkodzoną.
Zobaczymy, co da się zrobić.
O proszę. Kolejny miecz.
Miecz. Gdzie ja go miałem?
Pośpiesz się, nie mam całego dnia.
A, tu jest. Skonfiskowaliśmy też jakieś eliksiry. Wiesz pewnie, jaki zrobić z nich użytek. Powodzenia! <laughs> Gdy wykonasz zadanie, odbierz swoje rzeczy z depozytu za kratą.
Na pewno się o nie upomnę. Potem dopadnę magistra.
Głupiś. Magister to charakternik, człowiek od mokrej roboty. Ważniejszy jest ten, który nim kieruje. Szef. I tak pewnie nie dasz rady. Ich dowódca to prawdziwa szycha, ma te, no, yy, koncesje.
Chyba koneksję. W takim razie na pewno można go wyśledzić.
Ta. Najpierw przeżyj spotkanie z Kuroliszkiem.
Niedługo wrócę i upomnę się o wszystko, co zostawiłem.
Dobra, będzie od razu jakiś auto za... Nie wiem. To piec. Więcej jeszcze.
Co ty tu... A, Wiedźmin.
Owszem, w rzeczy samej.
Widoczne stygmaty mutacji. Białe włosy, pionowe źrenice.
Wybacz, nie chce mi się rozbierać i nie pochwalę się resztą zmian anatomicznych.
Przepraszam, nieznajomy. Jestem Zygfryd, rycerz zakonu Płonącej Róży. Nie chciałem być niegrzeczny, po prostu pierwszy raz widzę jednego z waszej konfraterni.
Jestem Geralt, Wiedźmin, jak trafnie zauważyłeś.
Czuję się zaszczycony. Wiele dobrego słyszałem o wiedźmińskich technikach walki.
Pozwolisz, że darujemy sobie grzeczności. Mam tu zadanie do wykonania i chciałbym się szybko uwinąć.
Kuroliszek, prawda? Tak się składa, że do kanałów sprowadza mnie ten sam cel.
Porozmawiajmy.
Tak, Geralt?
Chcesz zabić kuroliszka? Sądzisz, że sobie poradzisz?
Święty płomień poprowadzi moje ramię.
A mogę wiedzieć, co skłoniło rycerza Płonącej Róży do wyprawy w kanały śladami bestii?
To proste. Bestia zagraża Wyzimie i trzeba ją usunąć. Zakon od dawna tępi potwory. Z bardzo dobrym skutkiem.
A zatem konkurencja dla Wiedźminów.
Mówiąc otwarcie, jesteście reliktami. Ilu Wiedźminów jeszcze żyje? Kilku? Góra kilkunastu. Nie stanowicie konkurencji. Poza tym zakon nie każe sobie płacić za ratowanie ludzi od niebezpieczeństwa.
Tak, a lśniące zbroje i zamki warowne ufundowały wam dobre wróżki.
Nie chcę się kłócić. Skoro jesteśmy tu obaj, nie ma sensu ustawiać się w kolejce do potwora, szczególnie że w kanałach jest też sporo utopców. Co powiesz na połączenie sił? Chętnie przyjrzę się twoim technikom walki i zaręczam, że nie noszę miecza od parady.
Chłopa ze... Dobra. Niech mu będzie.
Niezły pomysł. Chodźmy razem.
Zatem prowadź, Wiedźminie.
Zapiszę jeszcze na przypadek.
Po zwycięstwo!
Mamy tak. On pomaga. O, w zasadzie mamy miejsce mocy. Z tego co widzę. Chęcią bym się do... Tutaj niestety wejdę. Tędy tutaj.
Tutaj też mamy miejsce. Beczkę jak najbardziej sobie mamy. Tutaj już nic. Dobra.
Cnota zwycięża!
Takim mieczem to można na te utopce. Anka głowa utopca. Tata. Sprawdzamy, czy tutaj nie ma ciekawego ogólnie. Przejdziesz? Nie brać ze sobą. Tutaj zobaczyć te beczki. Tutaj to ja chyba byłem. Wydaje mi się. To? Ciekawy ten. Mamy klucz. Ten klucz to pewnie do czegoś innego będzie ten klucz.
Po zwycięstwo!
Także mamy głównego kluza tutaj.
Miecz zakonu!
Dobra, z życiem jeszcze stoimy ok. E, tutaj nie powinno być takiego problemu.
Płonąca róża!
Staniesz tej?
Kuroliszek pokonany. Teraz musimy się stąd wydostać.
Udało się, ale chyba nie damy rady wrócić tą samą drogą.
Chodź za mną, doprowadzę cię do wyjścia. Weź ze sobą głowę kuroliszka. Vincent dobrze płaci za podobne trofea.
Dobrze, chociaż to paskudztwo obrzydliwie śmierdzi.
Malkad. Sami za... Dobrze, że go wzięliśmy z sobą.
No chodź, chodź! Nie mamy całego dnia.
To prowadź. Jak wszedłem. Kat.
Wyjście z kanałów to te drzwi za mną. Tutaj się rozstaniemy. Jednak...
Cicho. Słyszę kroki.
To dziwne. Mało kto ma odwagę się tu zapuszczać.
Znaleźliśmy siwego skurwiela. Szef jak zwykle miał rację. Zabić go. Rycerza też.
Jeden le... Teraz pora na drugiego. Jedziesz ty?
Zadarłeś z salamandrą!
Chyba kolega poległ. A nie. Chłop.
Starzy znajomi?
Powiedzmy, zbiry ze znakiem salamandry prześladują mnie już od jakiegoś czasu.
To ciekawe. Kto wiedział, że będziesz w kanałach? Kto zdążyłby zwołać bandytów?
Kapitan straży, który mnie aresztował, klawisz z więzienia i więźniowie. Walczyłem z króliczkiem, żeby odzyskać wolność.
Jeśli chodzi o przywódcę tych zbirów, grono podejrzanych jest niewielkie. Wiesz co? Mam w Wyzimie znajomego detektywa. Idź i porozmawiaj z nim.
Niezły pomysł. Może fachowiec będzie mógł mi pomóc. A co ty zamierzasz?
Muszę załatwić kilka spraw na posterunku zakonu. Potem poszukam innej bestii. Świat nadal jest pełen potworów.
Widziałem, że umiesz sobie z nimi radzić. Ja tymczasem udam się do lożku. Muszę odzyskać moje rzeczy.
Sprawdź wszystko dwa razy. Siemko ma nie najlepszą reputację.
Wynośmy się stąd.
Oto klucz otwierający drzwi do miasta. Zamknąłem je kilka dni temu, żeby kuroliszek nie wydostał się na zewnątrz.
Dzięki. Wolałbym nie wracać tą samą drogą.
Gdybyś jeszcze kiedyś zawitał do kanałów, może się spotkamy. Czasami wyprawiam się tu na poszukiwanie potworów.
Święta misja ochrony ludzkości i tak dalej, co?
Niepotrzebna ironia. Jesteśmy po tej samej stronie. Kiedyś to zrozumiesz.
Do zobaczenia, Zygfrydzie.
Cieszę się, że cię poznałem, Wiedźminie. Gdybyś się za mną stęsknił, będę na posterunku w Wyzimie.
Ale chłop ma takie mega polski.
Widać, że polska gra. Tego nie otworzymy tak. Tutaj te wyjście.
Wyzima klasztorna. Tanie dziwki, mordercy i żebracy. Niezła odmiana po spacerze przez ścieki. Baza salamandry musi znajdować się gdzieś tutaj.
Znajdujemy się w mieście.
Co by tu...
Dobra.
To musi być szyld prywatnego detektywa, o którym wspominał Zygfryd. Rzeczywiście może okazać się pomocny. Od czegoś trzeba zacząć poszukiwania.
Czas na
Idziemy z detektywem pogadać. Padnie na... <laughs>
Proszę, proszę, któż to zawitał w nasze skromne progi? Zapraszamy.
Geralt z Rivii.
Wiedźmin, rezun jakich mało. Twoja legenda cię wyprzedza, Geralt. Jak mogę pomóc?
Szukam informacji. Nie wiem, czy trafiłem pod właściwy adres.
Dobre pytanie. Jeśli powiem ci, że pracowałem dla adwokatów Codringera i Fena, to wystarczy?
Te nazwiska nic mi nie mówią, ale wierzę, że to dobra rekomendacja.
Jako profesjonalista z całą pewnością rozumiesz, że informacje mają swoją cenę.
Zapłacę.
Słucham cię uważnie, Biały Wilku.
Interesują mnie osobnicy noszący brosze w kształcie salamandry.
Tak się składa, że jestem w posiadaniu informacji na ich temat. Zanim przejdziemy do konkretów, chciałbym wiedzieć, dlaczego interesujesz się tą sprawą.
Azar Javed. Coś ci to mówi?
Obiło mi się o uszy. Dlaczego szukasz Javeda?
Powiedzmy, że żyć Javeda ma umówione spotkanie z moim butem.
Normalnie kasuję za to pieniądze, ale tobie powiem gratis. Sprawą salamandry zajmuję się od jakiegoś czasu, mam pewne informacje.
Kontynuuj.
Salamandrą dowodzi Azar Javed, zerikański czarownik. To bardzo groźny przeciwnik, praktycznie poza moim zasięgiem. Ma kontakty i środki wystarczające, by wpływać na sytuację w mieście.
Widziałem próbkę jego możliwości. Coś jeszcze?
Podejrzewam, że działają na dużą skalę. Chodzi o coś więcej niż o złoto, być może o politykę. Prowadzą też eksperymenty genetyczne, bardzo niebezpieczne eksperymenty.
Zwykli bandyci nie mieliby ani wystarczającej wiedzy, ani środków.
Kto może pracować dla Javeda? Domyślasz się?
Kapitan Straży Miejskiej, który umorzył śledztwo w ich sprawie, znika gdzieś na całe noce. Porozmawiaj z nim, może uda się coś z niego wycisnąć.
To wszystko?
Jest jeszcze drugi trop. Straż Miejska przetrzymuje pewnego człowieka, który ma ważne informacje.
Straż? Gdzie? W lochu?
Tak, to nasza szansa. Musisz znaleźć sposób, żeby przesłuchać tego więźnia. Spróbuj dowiedzieć się jak najwięcej od strażników.
Masz to jak w banku. Ludzie często mi się zwierzają.
<laughs> Informacje od niego mogą być bezcenne. Powodzenia.
Wiesz coś więcej o więźniu z Salamandry?
Możliwe, że to jeden z dowódców. Niestety straż chwyta raczej drobnice, a grube ryby zostają na wolności. Wszystkiego dowiemy się, jak przesłuchasz więźnia.
Zobaczymy.
Jeszcze jedno. Sądzę, że jesteś śledzony.
Co sugerujesz?
Pokrzyżujmy ich plany. Poczekaj u mnie chwilę, zaczną im puszczać nerwy.
I zaskoczymy tych, co chcą zaskakiwać. Wyjdę o północy.
Mogę jakoś zmedytować? Dobra, nie będę musiał. Kryptowali.
Wiedźmina coś długo nie ma.
Musiał wyjść inną drogą. Nieistotne.
Pozytywnie prawdziwie, suponuję, że pułapka jest gotowa.
Owszem, zajmij się zadaniami w dzielnicy handlowej.
Zostawię sprawę w rękach naszego najlepszego agenta.
Jak to jest, jak się bije mieczem, potwory. Też teoretycznie sami ludzie jak potwory. To jakoś to idzie. Sam magister postanowił nas śledzić. Jakiś... Okej. A mi się co to jest. Zbieramy to, co mieli. Ale będzie coś ciekawego. Niestety nic ciekawego.
Daj mi zadania. Bestia z kanału. To jest teraz tak pogmatwane, w którym piec. Dobra, tak. Tutaj może jakoś
Oto część miasta zamieszkana przez starsze rasy. Krasnoludzcy rzemieślnicy i elfi artyści.
ładnie zawsze wyglądać. Jakby jakiś strażnik miał tutaj. To jest tak pogmatwane, że szok. Dobra, znaleźć.
Król okazał łaskę i wypuścił cię z pierdla, ale nadal obowiązuje cię kwarantanna.
Mianowicie?
Nie wolno ci opuszczać dzielnicy klasztornej.
Chyba żartujesz.
Chcesz się przekonać? Was, Wiedźminów, trzeba mieć na oku.
Niedawno słyszałem, że sprawiedliwość jest ślepa. Chyba muszę się przyzwyczaić.
O co chodzi, Wiedźminie?
Macie ponoć więźnia z organizacji Salamandra.
Może i mamy, ale to nie twoja sprawa, Wiedźminie.
Chciałbym...
Niczego się nie dowiesz. Ani ode mnie, ani od moich ludzi.
Mam dowód, że zabiłem kuroliszka.
Wielkie bydle. Oto czterysta orenów nagrody. Zasłużyłeś na nie.
Sporo nam zapłaci.
Zajmujecie się też potworami?
Ta, płacę każdemu, kto zabije groźnego potwora. Ale tylko jeśli przyniesie dowody.
Za jakie mogę dostać nagrodę?
Aktualnie mam pieniądze za kuroliszka, który zaląkł się w kanałach, i drapieżną roślinę mordującą ludzi na bagnach. Coś z tym trzeba zrobić.
No, no. Udało ci się zabić kuroliszka. Oficjalnie ułaskawiam cię w imieniu króla Foltesta.
Nareszcie koniec tego absurdu.
Weź swoje rzeczy ze skrzyni, zanim złapie mnie pokusa, żeby je sprzedać. Pamiętaj o nagrodzie za głowę kuroliszka. Vincent całe dnie czeka na trofea. Przynajmniej mam tu spokój i mogę się zrelaksować. No Wiedźminie, idź po swoje graty, a ja zobaczę, co my tu ostatnio skonfiskowaliśmy. Wygląda na towar pierwszej klasy.
Pytanie, gdzie chciał. Dobra, wyjmij mi razy na gdzieś. Um, Będę cię obrab.
Jestem paserem, sprzedaję i kupuję.
Czym handlujesz?
Wszystkim, czym warto.
Hmm.
No to jak kurwa będzie? Robimy interes?
Straż znalazła u ciebie wiedźmiński miecz.
Po pierwsze, kurewska straż. Po drugie, co ci do tego?
Niedawno był tu inny wiedźmin. Berengar.
To nie była jego brzytwa.
Skąd możesz to wiedzieć?
Mam trochę gratów twojego kumpla. Kosior pochodzi z innego źródła.
Inne rzeczy?
Inne znaczy nie miecz, rozumiesz? Na przykład mogły to być jego zafajdane kalesony.
W takim razie skąd miałeś wiedźmiński miecz?
Co dostanę w zamian?
Nie zaszlachtuję cię jak wieprza.
Uczciwa oferta. Kupiłem go od pewnego typa w karczmie pod Misiem Kudłaczem.
Cechy szczególne?
A, nie są ci potrzebne. To najbardziej znany gracz w kości w okolicy. Jest kurwa niesamowity, prawdziwy chędożony magik.
Skąd masz rzeczy Berengara?
Jesteś kurewsko uparty koleś. Od pośrednika.
Gdzie go znajdę?
Znajdziesz go w Misiu Kudłaczu, ale nie wiem, czy będzie chciał z tobą gadać. Gość nazywa się Kolman.
Słyszałeś o salamandrze?
Jebane gady, słyszałem, ale nie mam bladego pojęcia, czego chcą.
Płazy.
Co, kurwa?
Salamandry to płazy. A teraz mów, co cię z nimi łączy.
Nic, kurwa, nie wiem.
Robisz interesy z salamandrą?
Co ty, ochujałeś?
Skąd miałeś rzeczy Berengara?
Jestem chędożonym paserem. Wiesz, kto to jest paser, czy mam ci rozrysować? Co ty myślisz, że pytam każdego pieprzonego złodzieja, skąd ma towar?
Ja ci coś rozrysuję. Pewna organizacja, Salamandra, ma na pieńku z Wiedźminami. Wiedźmin Berengar znika, a jego rzeczy trafiają do pasera. Do ciebie. Nadążasz?
Chędożyć rysunki. Nie mam nic wspólnego z żadnym Berengarem. Moi dostawcy mogą wiedzieć więcej. Poza tym nie utrzymałbym się w branży, gdybym sprzedawał trefne towary, z którymi mam bezpośredni związek.
Nie wierzę ci. Ponieważ jednak istnieje domniemanie niewinności, załóżmy na razie, że to nie ty.
No raczej, kurwa, nie inaczej. A z wywiadu gratuluję dedukcji, kurwa mać. Jak do czegoś dojdziesz i będziesz potrzebował informacji, przypełznij, to pogadamy.
Okej. Dobra. W tym miejscu będziemy kończyć. Także dziękuję za uwagę. Zapraszam do lajkowania, subskrybowania i komentowania tam na dole. Także siemanko, no i hej!